Rozbudowa zakładu opiekuńczo-leczniczego przy ulicy Orzeszkowej na finiszu. Placówka zyskała właśnie 500 metrów powierzchni dzięki dobudowaniu do jej budynku zachodniego nowego skrzydła, w którym zamieszkali już jej pacjenci.
W bardzo szybkim tempie, bez problemów rozbudowa przebiegała. Zawdzięczamy to przede wszystkim głównemu generalnemu wykonawcy, jak również sprawnej współpracy między inspektorem nadzoru, jak również tutaj kierownictwem placówki i głównym wykonawcą. Koszt rozbudowy, konkretnie budynku 2 179 000, wyposażenie około 200 tysięcy, projekt, jak również nadzór inwestorski to w granicach 2,5 miliona zamykamy się z całością tej inwestycji.
Jeżeli chodzi o inwestycje, które prowadzimy od początku tej kadencji, one były nakierunkowane głównie na oświatę i służbę zdrowia. To jest element właśnie służby zdrowia. Spory obiekt, ponad 500 metrów kwadratowych, ze środków własnych ponad 2 miliony złotych. Niezmiernie się cieszę, że poprawiamy dzięki temu komfort, jeśli chodzi o funkcjonowanie tutaj tych ludzi, którzy będą z tego korzystać, to po pierwsze, a po wtóre ten obiekt tak naprawdę należy do wzorcowych, jeżeli chodzi o skalę kraju i bardzo się cieszymy, że Gniezno nadąża za tym trendem i udaje nam się spełniać te wszelkie standardy.
Poprawiły się w szczególności warunki bytowe dla pacjentów tej placówki.
Poprawiło to w ten sposób, że w nowym obiekcie oddaliśmy pacjentom 8 sal chorych, czy osobowych sal chorych, przestronną pracownię fizjoterapii, dodatkowy gabinet dla psychologów, bo dysponowaliśmy jednym, teraz mamy dwa gabinety. Przenieśliśmy pracowników biurowych i tym sposobem uzyskaliśmy nowe powierzchnie do zagospodarowania w starym budynku. W starym budynku do dyspozycji pacjentów zyskaliśmy 4 sale chorych, dodatkową salę na pracownię terapii zajęciowej, jak również pracownię komputerową. Poza tym terapia zajęciowa, która ma na celu aktywizowanie naszych pacjentów, jak również fizjoterapia. Jest to duży plus w stosunku do pacjentów, szczególnie pacjentów psychicznie chorych, którzy otrzymują duże dawki leków psychotropowych. Jednym z ważnych elementów jest zmniejszenie ilości pacjentów na salach chorych, bo były sale powyżej 4 pacjentów, 6-7 osobowe. No i teraz największa sala chorych, najliczniejsza to będzie sala 4-osobowa.
Z tego obiektu korzysta w dużej mierze ci, którzy przyjeżdżają spoza powiatu. Właściwie mamy tutaj osoby z całej Polski, ale biorąc pod uwagę wymiar tej instytucji, która tak naprawdę opiekuje się ludźmi, którzy wymagają opieki, bo środowisko najbliższe nie jest w stanie tej opieki zapełnić, zdecydowanie tak. To jest miejsce dla ludzi specjalnej troski i takie zadanie powiat tutaj w tym obiekcie wykonuje.
W ośrodku zamieszkuje na stałe 180 pacjentów.